Jest to moja miejscóweczka. To samo miejsce, ale inny dzień. Uch, sowa. Haha. No nieźle. Mam nadzieję, że to dobry znak. Dobra, zacznę od tego, że dokończę sprzątać ten to miejsce, ten teren, gdzie sobie rozstawię namiot. Przez te ostatnie parę dni tutaj wiało. Taki szyszek gałęzi pełno leży. Dobra, tak z grubsza może być te szyszki, bo to będzie chyba się niewygodnie spało, chociaż materac jest, to nie będzie źle. No nieźle, zapowiada się ciekawie. Mi tak tu będą odgłosy takie wydawać na pierwszej nocce. No nieźle. Dobra, nie ma co przeciągać. Zacznę od rozstawienia namiotu.
W zasadzie mógłbym sobie to tak zostawić, bo noc jest ciepła, ale prognoza pogody twierdzi, że mają być przelotne opady deszczu, więc trzeba się przygotować. No i voilà. Schronienie gotowe. Szybki wjazd na chatę. Namiot dwuosobowy, tu mój śpiwór. Jeszcze muszę sobie matę napompować. Tu będę miał swoje rzeczy, plecak. A tu sobie, tu sobie zacznę zaraz gotować kolację. Plan co prawda na dzisiaj miałem inny, jeśli chodzi o moje gotowanie. Chciałem sobie zrobić małe ognisko w tym moim fireboxie. Mam pełno tych owadów. Ale z racji tego, że jest sucho i co wam zaraz zresztą pokażę, tam była ta ekipa, która sobie nocowała w lesie. Ja tam wróciłem i żeby sprawdzić po prostu, czy sobie po sobie posprzątali, bo zazwyczaj duży bałagan ludzie zostawiają tutaj, no niestety. No i wbrew pozorom nie było źle, nawet, nawet teren był uprzepnięty, śmieci mało, ale po prostu no... Mm, sami zresztą zobaczcie, jak to, jak to po prostu wyglądało, nie?
Totalna, skrajna, wydaje mi się, to jest, no nie wydaje mi się, to jest skrajna nieodpowiedzialność. Po prostu opuścili miejsce, w którym spali, obóz. No i nie upewnili się, że, że dogasili to swoje jebutne ognisko, które zresztą mogliście widzieć na poprzednim filmie, że dosyć, dosyć spore to było. No nieważne, w każdym razie za bardzo nie wiedziałem, co, co z tym zrobić, jak się za to zabrać. Oczywiście powiadomiłem straż pożarną. Szybko wziąłem takiego kija, zacząłem tą palącą się ściółkę, tlącą się ściółkę mieszać z tą ziemią. Spotkałem osobę, która szła z psem, poprosiłem o pomoc, oczywiście bez żadnego problemu, bez wahania tą pomoc dostałem. No i wspólnymi siłami jakoś to ogarnęliśmy. Trwało to w sumie półtorej godziny. No dojazd tutaj jest trudny i straż pożarna no nie daliby rady dojechać. Ja im mniej więcej poinstruowałem, gdzie jestem, więc plan był taki, żeby oni przyszli tu piechotą, ale zanim oni tu się dostali, no to po prostu sytuacja była pod kontrolą i zadzwoniłem, że, że co, no, że, że sytuacja jest w zasadzie opanowana, że jest tu osoba, która mi pomaga. Ten, ten koleś, jako, że mieszka tutaj bardzo blisko, zobligował się, że wpadnie wieczorem i po prostu sprawdzi, czy, czy mimo wszystko tej naszej pracy gdzieś tam to się na nowo nie zaczęło hajcować. No ale, ale chyba nie, bo, bo las jest. Dobra, biorę się za to gotowanie. Aha, i wracając do tego właśnie tej sytuacji, no jest po prostu mega, mega sucho, więc nie będzie dzisiaj ogniska. Wziąłem sobie kuchenkę, kuchenkę na spirytus, na alkohol, na paliwo, jak zwał, tak zwał. Ja używam denaturatu. Ja używam denaturatu, a każdy sobie tam może używać wedle swoich upodobań. No, ognisko niewątpliwie by pomogło te muchy, komary jakoś to tutaj odgonić, ale jak wspominałem, jest za duże ryzyko, więc no nie będę, nie będę rozpalał żadnego, żadnego ogniska. Obejdzie się bez. Ja już to nieraz mówiłem yy, i nieraz to mogliście widzieć u mnie na filmach. Ja sobie używam taki kawałek koca przeciwpożarowego, gaśniczego. Jest to taki kwadrat. Jak używam sobie tą składaną kuchenkę, czy tak jak dzisiaj yy, tą alkoholową, zawsze to sobie podkładam Może jest to małe jakieś, nie wiem, bush, bushcraftowe, oldschoolowe, czy jak zwał, tak zwał. No ale jest to dodatkowe, dodatkowe zabezpieczenie. Nie stosuję tego, jeżeli używam kuchenki gazowej, bo w zasadzie kuchenka jak się przewróci, wiadomo, też może się zapalić, ale jest o wiele łatwiej kuchenkę zagasić niż taki rozlany denaturat czy ognisko, które może w każdej chwili się w niekontrolowany sposób na suchej ściółce szybko, szybko przenieść w inne części lasu, że tak powiem. Bo wracając do tego tam obozu tych kolegów bushcrafterów, nazwijmy ich tak, to tak naprawdę druga sytuacja, kiedy takie coś w lesie widziałem, ale nie, nie na taką skalę. To było dwa albo trzy lata temu też widziałem. I tu z pomocą strażaków akurat to było bardzo blisko parkingu, więc nie było problemu z dotarciem. Używali łopat, takich dużych pac, jakoś to tam właśnie wymieszali, to tak jak ja robiłem, tylko nie używali łopat. No i sytuacja też została opanowana, ale co mnie to zdziwiło, teren to całe, całe gdzie, gdzie się to tliło, paliło, był dosyć spory, ale dym wydobywał się ze ściółki, która z wierzchu tak naprawdę wyglądała na nienaruszoną i to było dla mnie takie, co jest grane, nie? Także no dosyć sporo z tym, z tym kolesiem żeśmy, oprócz tego obszaru, gdzie było widać, że, że się to paliło, tliło, żeśmy po prostu to dalej, że tak powiem, przekopali tymi kijkami. On miał, był z psem, miał taką łopatkę, nie wiem, czy do zbierania tych psich odchodów, czy nie, e, <laughs> nieważne, nie wnikam. W każdym razie niewątpliwie się to przydało i no we dwóch to poszło nawet, nawet sprawnie. A miał być taki krótki właśnie wypad, żeby zobaczyć, jak się tam sprawy mają, czy posprzątane. Malutki plecak wziąłem, żeby trochę śmieci z sobą zabrać, no ale akcja, akcja taka, a nie inna się zrobiła z tego wszystkiego. Nieważne, bo przynudzam, jak zwykle biorę się za przygotowanie tego mojego leśno-wieczornego posiłku. Woda ładnie się zagotowała, więc na ogień danie główne.
Jak niedziela, to na bogatość kiełbasa. A jak kiełbasa, to i spaghetti. Słowiańskie, czyli zamiast makaronu cebula.
No to smacznego. Jeszcze jedna rzecz została do zrobienia, a mianowicie fotopułapka. Zobaczymy, czy coś mi tu blisko obozu podejdzie. I myślę, że na tym drzewie. Dobra, myślę, że tak. Tak będzie spoko. Zobaczymy, czy się coś złapie. Oprócz mnie oczywiście, bo pewnie się tu jeszcze trochę pokręcę. Wszystko sobie uprzątnąłem, tak żeby rano yy, no było mi łatwiej po prostu zwinąć obóz. Szybkie śniadanie, wiadomo, puh, ale o tym, o tym yy, będzie rano. Została mi herbata do, do wypicia. No jak widzicie, już jest całkiem ciemno. Nie pozostaje mi nic innego, jak przełączyć się w tryb nocny. Kamery, rzecz jasna. I tak to <laughs> wygląda jak za dnia, można powiedzieć, bardziej późnym wieczorem. Ale wtopa by była, bo bym nóż zostawił. No pewnie rano bym go y, zauważył. Chciałem sobie czołówkę sprawdzić. No i dzięki temu zobaczyłem czerwone światło, takie pomarańczowe.
Dobra. Czołówka działa. Ja sobie jeszcze tu posiedzę. Na pewno póki się ciemno nie zrobi. Nasłuchuję, bo powiem wam, że takie odgłosy tu dochodzą dziwne, że... <laughs> No ciekawe, ciekawe jak będzie mi się to spało. Na jedno ucho, na jedno oko, czy jakoś tak. Ciemno się już w zasadzie zrobiło, więc ja już w namiocie. Szykuję się do spania, buty ściągnięte, muszę się przebrać. Ale jest tak ciepło, że, że nie wiem, że nie wiem co, że <laughs> będzie trzeba się troszeczkę, że tak powiem, rozebrać, zanim pójdę spać. Także widzimy się rano. Noc minęła bardzo spokojnie, bez jakichś tam większych przygód, choć parę razy się przebudziłem, no ale tego się spodziewałem, że, że będę spał dosyć czujnie. Jeśli coś fotopułapka uchwyciła, to teraz to widzicie, jeżeli nie, to znaczy się, że, że nic się nie złapało i chyba nic tu po prostu nie podeszło w nocy, jak sobie spałem. Jak widzieliście, albo i nie widzieliście, bo nic się na fotopułapkę ostatniej nocy nie złapało. Nieważne, może nawet i lepiej, bo pewnie, pewnie nie mógłbym zasnąć, jakby coś mi tutaj hałasowało. A tak przynajmniej ta moja pierwsza solo nocka w lesie bardzo, bardzo przyjemnie minęła. Nieważne, pokażę Wam za to ujęcia też z fotopułapki, ale z innego miejsca. Zostawiłem tam tą fotopułapkę prawie na pięć tygodni. No i zdecydowanie więcej szczęścia tym razem miałem.
A więc żegnaj, przemiły lesie. Dzięki za gościnę. Na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że się podobało, bo mnie się bardzo podobało. Jeśli nie, to trudno. Jeśli tak, bardzo mnie to cieszy. Zapraszam oczywiście ponownie. I w tych pięknych porannych promieniach słońca udaję się w stronę parkingu i wracam do domu. Dzięki za wytrwanie do końca. Do zobaczenia i cześć.